4, operator Bartek.
Dziękuję, w 100% wszystko doleciało. Mikrofon do Janka, proszę, Łódź.
Y, Dziękuję. Bartek Mobil, Bartek Mobil, z tej strony Papa Tango 558, operator Janek, QTH Łódź. Tutaj do mnie do Łodzi dolatujesz y, 5-8 z sygnałem 8, bardzo ładnie. Szerokości życzę i pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich. Moje stacjonarne QTH to jest Trzcianka, okolice Czarnkowa. Także tam mam swoją bazę i stamtąd z zasady zawsze nadaję, tylko w tej chwili jestem na dużym mobilu, no wiadomo, zostałem w pracy dłużej, jakby to powiedzieć, przez świąt święta w, w Niemczech, a więc dopiero jutro się będę wybierał w stronę kraju z powrotem. Także pozdrawiam całą grupę i dziękuję za łączność.
A dziękujemy Bartku. Jakbyś jeszcze mógł powtórzyć swoje QTH w Polsce. Twoje QTH w Polsce.
Moje QTH w Polsce to jest Trzcianka, Trzcianka, północno-zachodnia e, Wielkopolska, to znaczy tam koło Czarnkowa, właściwie za Czarnkowem. E, między Czarnkowem a Piłą miejscowość Trzcianka.
E, ścianka?
Trzcianka.
Okej, dzięki Bartku.
Trzymaj się Bartłomieju, pozdrawiam z Tomaszowa, ściskam grabula, uważaj tam na siebie i wracaj szczęśliwy do tej swojej, swojej kochanej ścianki. Także super, fajnie, teraz wszystko do mnie doleciało do Tomaszowa, pozdrawiam.
Dzięki bardzo, pozdrawiam całą grupę 7-3. Nie przeszkadzam.
73, zaglądaj na tę częstotliwość, często tu jesteśmy.
A ja witam kolegów.
Witamy również.
No, witaj Krzysztof, pozdrawiam.
Witam, witam wszystkich po kolei.
Witam Krzysiu, dobry wieczór.
Cześć Krystian.